Witam, szanowni państwo, ten niedzielny popołudnie, niedzielny wieczór. Dzisiaj wam po spacerze na, na ogródku chciałem krótki filmik pokazać Państwu, jak pozyskać yy, cebulę z nasion tym razem. Nie cebulkę z cebulek, z dymek, tylko cebulę z nasion. Gdyż taka mi tutaj już prosi się, żeby coś z nią zrobić, gdyż może zaraz się złamać, albo po prostu ta główka z nasionami się rozpadnie całkowicie i wiatr ją rozniesie tu i tam. Słuchajcie, tak wygląda. Tak wygląda akurat w doniczce. Ja to dałem celowo tutaj obok tego ogórka, żeby to nam zabijało różne dziwactwa. To jest cebula, która już jest przegnita. Praktycznie tam tutaj tej, tej cebuli takiej właściwie nie ma. Piękny kwiat mieliśmy praktycznie. Kwiaty się zamkły i mamy takie oto główki. I w środku tych główek, słuchajcie, o, ja tu pokażę w przybliżeniu. To jest urwane już. Oczywiście czyścimy to, bo tam lubią tarczniki, różne robale siedzieć. Możemy to umyć, możemy niekoniecznie umyć. Rozkładając ten taki o jeden pączek kwiatowy, jak pokażę w przybliżeniu. Podobnie jak w moim poprzednim filmie z, z szczypiorkiem, możemy pozyskać tutaj nasiona. Ktoś kiedyś nie wiedział. O, tylko musimy, widzimy, to jest jeszcze, jeszcze świeże, ale na przykład, o, tu jest czarne. I słuchajcie, w środku jest takie małe, czarne, jak, czekajcie chwilkę, to wygląda jak, czekajcie, to jest bardzo ważne, wiesz, żeby tutaj ten filmik zrobić. O. No i, no i jestem. O, tak wygląda nasionko cebuli. Czy to będzie cebula czerwona, czy szalotka, czy cebula biała. Takie są nasionka. Oczywiście je wysuszamy. Staramy się ich nie namoczyć, nie myć. To tylko, żeby przepłukać, żebyśmy jakiegoś do domu robactwa nie dali. Spokojnie, to tylko moje pieski, kota zobaczyły. I możemy wysiać sobie cebulkę. Oczywiście cebuli takiej jak pięć nie będziemy mieć z tego, bo to jest duży proces. O sadzeniu cebuli to w internecie szeroko jest opisane, w innych podręcznikach, także tak możemy pozyskać, słuchajcie, dlatego celowo dopuściłem, że, że tej cebuli praktycznie nie zjadłem tej dymki, bo tutaj cię na trzy cztery dymki wyrasta nam w środku właśnie takie, taka łodyga z kwiatami i właśnie tego doprowadziłem celowo, żeby można było pozyskać takie nasiona. Ja je przesuszę, wszystkie powyciągam z tych główek, piszę datę, czyste papierowe pudełko i odłożę sobie do mojego, że tak powiem, banku nasion. Także dzięki za krótki filmik. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.